Cześć, siemano wszystkim. Byliście grzeczni w tym roku? Już jadę do was.
Witajcie, spotykamy się tuż przed Wigilią Bożego Narodzenia. Jest to magiczny, wyjątkowy czas, który spędzamy z tymi osobami, które są dla nas ważne, z naszą rodziną, z naszymi znajomymi. Obdarowujemy się prezentami, śpiewamy kolendy, spożywamy wspólnie nasze ulubione posiłki, ale też rozmawiamy i po prostu cieszymy się tym, że możemy być razem ze sobą. I warto w tym szczególnym momencie pamiętać o tych, którzy niestety nie mogą być ze swoimi rodzinami ze względu na swoją pracę, ze względu na swoje obowiązki, na to, że na przykład są motorniczymi czy kierowcami e, komunikacji miejskiej, ponieważ ci pracownicy pracują e, po to, żebyśmy my mogli na nasze wieczerze wigilijne docierać, żebyśmy mogli się spotykać właśnie z tymi naszymi znajomymi. I pracownicy M P K Łódź od dłuższego czasu, od kilku lat organizują akcję Mikołaje wożą Łodzian, której symbolem jest taka czapka jak ta, którą mam na głowie. Zaprosiłem pracowników do tego, żeby opowiedzieli wam kilka słów o tym, skąd geneza, skąd wziął się jakby pomysł na taką akcję, ale też po co ją robią, co ona im daje. I w dzisiejszym odcinku chciałbym przekazać im głównie głos i pozwolić im na to, żeby podzielili się z wami swoimi wrażeniami, ale też opowiedzieli wam o tej akcji. Jesteś pomysłodawcą akcji Mikołaje wożą Łodzian. Powiedz, skąd, skąd wziął się w ogóle taki pomysł w twojej głowie?
Pomysł na akcję wziął się dzięki mojej małżonce, która przed wyjściem do pracy w jedną z Wigilii zaproponowała, żebym wziął ze sobą czapkę. No, było mi dosyć przykro, że, że muszę iść do pracy. Jednak w domu zostawała razem z dziećmi i całą rodziną. No, nie, wszedłem do pracy na popołudnie, no i tak zrobiło się trochę milej. Okazało się, że wtedy nie byłem jedyny. Razem z kolegami, z koleżankami z tramwajów się okazało, że w kilka osób wtedy pierwszy raz mieliśmy czapki.
Wiemy, że jest pani główną tutaj sprawczynią tego, że taka akcja się rozwinęła. Może pani opowiedzieć o genezie, o tym jakby skąd to się wzięło?
Mój mąż już dużo wcześniej zaczął pracę w M P K, więc każde kolejne święta niestety fatalnie wypadało tak, że pracował. Pracował, ponieważ pracował na popołudnie, więc praktycznie każda wigilia była pracująca. Takim najgorszym momentem było, kiedy nasze dziecko już było malutkie, chodzące, takie bardzo przyjemne, do, do właśnie do pobycia, do zabawy, odpakowywało prezenty. No niestety było wiadomo, że mąż tego nie zobaczy, ponieważ idzie do pracy, był bardzo smutny. Postanowiłam, że zabiorę jedną czapkę od dzieci, dam mu tą czapkę, żeby też miał taki miły, sympatyczny akcent świąteczny, tym bardziej, że kończył bardzo późno, było wiadomo, że nawet na odrobinę tej wieczerzy wigilijnej nie zdąży tego czasu tutaj spędzić z nami.
E, Wrócił zadowolony z pracy, o dziwo, gdzie, gdzie wychodził bardzo przygnębiony, bo okazało się, że ta czapka na głowie wywołała wiele uśmiechu wśród pasażerów, nie tylko tych najmłodszych, ale również i tych zdecydowanie starszych.
Akcja Mikołaje wożą Łodzian to w sumie e, mój pierwszy raz, kiedy włączyłem się w tą akcję. E, zawsze kiedy jeździłem po mieście i patrzyłem na, na, tych, na te osoby, które kierują pojazdami w czapkach Mikołaja, zawsze mi się to podobało. Zawsze chciałem spróbować w ten sposób e, jakoś urozmaicić pracę, e, urozmaicić ten czas, który spędzam z dziećmi, z osobami niepełnosprawnymi. Jeżdżąc w czapkach Mikołaja chciałem z, e, stworzyć taką miłą atmosferę, która by e, napędzała ten nasz motor do działania, e, namówić też inne osoby, które e, chciałyby się włączyć w tą akcję, e, żeby po prostu pokazać, że e, ludzie, którzy pracują w M P K Łódź, to również, e, również osoby, które mają dystans do siebie i, i do świata.
Ho, ho, ho! W pierwszym roku, jak zaraz po zatrudnieniu, e, jak jeszcze wszedłem do spółki pracować, spotkałem Damiana Misiaka na czterdzieści trzy, jeździł w przebraniu świętego Mikołaja. Jeszcze wtedy nie brałem udziału w tej akcji, wiadomo, młody, zielony, wystraszony. E, I trochę mu zazdrościłem. Trochę mu zazdrościłem, że on wziął ten udział w tej akcji, ja nie. I na następny rok z bardzo miłą chęcią przystąpiłem do tego. Do dziś tego nie żałuję, że mogę brać udział w takiej akcji.
No i jak wrażenia?
No i wrażenia, no <laughs> super, same pozytywy, tak? To jest na pewno inny dzień niż każdy taki normalny dzień, tak? Pasażerowie e, reagują na nas inaczej, śmiechem, machają. E, no jest zdecydowanie mniej tych pretensji niż, e, niż w dzień powszedni.
Gdzie ludzie nawet w Wigilię bardzo jeszcze zabiegani, gdzieś tam ostatnie przejazdy próbują zdążyć, wszystko robione w pośpiechu i w gniewie. Nagle taka chwila zadumy, że, że, że ktoś ma gorzej od nich, bo ten ktoś też pewnie ma jakąś rodzinę i jest w pracy.
Pierwsza zaczęliśmy w dwa tysiące dziewiątym roku jeździć w czapkach, no wtedy grupą nieliczną. W tym roku są, są to nie tylko motorniczowie i kierowcy. W zeszłym roku pierwszy raz uczestniczył Zakład Przewozu Osób Niepełnosprawnych. W tym roku byli również kontrolerzy biletów. No takim moim małym marzeniem jest zobaczyć pracowników centrali ruchu, naszych dyspozytorów, którzy zamiast białej czapki z białym otokiem mają czapkę Mikołaja w święto.
Dla takiego zwykłego motorniczego jeden uśmiech, jeden uśmiech to jest naprawdę bardzo wiele i nic więcej do szczęścia nie potrzeba.
No właśnie, bo często, częst, często o tym wspominacie, że to jest ten jeden uśmiech. Naprawdę jest tak, że w ciągu takiego dnia roboczego jakby pasażerowie bardzo rzadko was nim obdarzają?
No i rzadko, rzadko, uśmiech jest... Mamy czasy, że ludzie są nieszczęśliwi. Większość ludzi jest nieszczęśliwa. Zobaczyć uśmiech pasażera bezcenne. Bezcenne i taki uśmiech, gdzie ja uśmiechnę się do kogoś i uśmiech wróci do mnie, no kurczę, no nie sprawia mnie, Jackowi, naprawdę bardzo dużą satysfakcję z tego, że... Bo wiem wtedy, że pasażer jest zadowolony, że zrobiłem kawał dobrej roboty, że on wysiadł z tego tramwaju, że jest zadowolony.
Że dotarł do celu,
Przewozimy głównie dzieci. Dzieci były zachwycone, tak samo jak, i, jak ich opiekunowie, rodzice. Byli bardzo szczęśliwi, kiedy przyjechaliśmy pod, pod dom, pod wskazany adres i zobaczyli Mikołaja, który siedzi właśnie za kierownicą busa do przewozów osób niepełnosprawnych. Te dzieciaki, które nas widziały wcześniej jako zwykłe osoby, które tam pracują po prostu w stroju służbowym, były bardzo zachwycone, widząc nas, nas w, po prostu w czapkach i strojach Mikołaja.
Wiele osób zaczęło się do tego przekonywać. W tym roku również dołączyli do nas kontrolerzy, którzy byli bardzo zadowoleni, ponieważ okazało się, że kontrole przebiegają z uśmiechem. Ludzie również im zaczęli składać życzenia, bo jeszcze tak jak nam, kierowcom czy motorniczym, to zdarzało się, że ktoś wychodząc w ten świąteczny dzień życzył też nam wszystkiego dobrego, natomiast w tych czapkach i oni doświadczyli uśmiechu i oni mieli jakąś miłą chwilę w pracy.
bo dodało to takiego smaczku całej akcji. Teraz pasażer, który no jakoś nam specjalnie się tak, że tak powiem, no chociażby tak jak mówię, ten uśmiech, tak, możemy mu się odwdzięczyć dając cukierka i ten pasażer już jest podwójnie zaskoczony. Pierwsze, że widzi Mikołaja prowadzącego, dwa, dostaje jeszcze cukierka. Juhu, bezcenne, bezcenne.
Jak pani dostaje jeszcze tą krówkę e, pyszną naszą empekowską, oczywiście też jest uśmiech, nawet jeżeli ona ją gdzieś do torby wrzuci i zje dopiero za dwa dni, to nic się nie stanie, bo wtedy jeszcze raz przypomni sobie o tym, że coś miłego ją spotkało i kolejny raz się uśmiechnie, kolejny raz wywoła to jakieś miłe wspomnienie u niej.
Tego typu gesty na pewno poprawiają relacje z pasażerami, z osobami, z którymi współpracujemy. Myślę, że w jakimś stopniu też nabieramy takiego kontaktu i takiej większej swobody z tymi ludźmi.
Chcemy pokazać, że też jesteśmy ludźmi. Jeżdżąc na co dzień, nie, nie, nie ma możliwości, żebyśmy cały czas mieli uśmiech przyklejony do twarzy, bo my mamy być przede wszystkim skupieni na drodze, a nie uśmiechać się do każdego. Natomiast zawsze, jeżeli ktoś uśmiechnie się do nas, my ten uśmiech odwzajemnimy. A dużo łatwiej pasażerom uśmiecha się do nas, kiedy widzą jakiś taki sympatyczny akcent.
Ja tam się cieszę z tego, że mam taki fajny zawód, ale mówię, nie zawsze mogę spędzić tą Wigilię z rodziną i dzięki temu, że pasażer wsiada i widzi prowadzącego jako Mikołaja, wie, że ten tramwaj czy, czy kierowca nie prowadzi tego maszyna. To jest człowiek, który właśnie, właśnie być może stracił Wigilię, tak? No dla, no dla ludzi to jest bardzo cenne takie święto, chyba najcenniejsze ze wszystkich świąt, jakie mamy u siebie w takim kalendarzu.
świątecznym. <laughs> Ho, ho, ho!
Powiedz mi teraz, czego można Wam życzyć z okazji Świąt Bożego Narodzenia?
Każdego, ka- każdego bezpiecznego dnia w pracy.
Całemu zakładowi przewozów osób niepełnosprawnych e, można życzyć e, jak najprzyjaźniej nastawionych ludzi, e, jak najmniej e, wypadków, e, samych, samych uśmiechów e, oraz e, tylko samych sympatycznych e, sytuacji.
Nam na pewno zdrowych, spokojnych świąt. Takich prostych życzenia, a pasażerom, żeby wszędzie o czasie i bezpiecznie dotarli do celu z nami.
Kierowcom motorniczym najlepiej życzyć sprawnych pojazdów, prostych dróg i uśmiechu od pasażerów, gdzie my ten uśmiech wtedy odwzajemnimy. A my pasażerom możemy życzyć, żeby zawsze mieli na czas ciepły, czyściutki autobus, tramwaj i zawsze dotarli do celu cało i bezpiecznie.
Słuchajcie, nie pozostało mi nic innego, jak złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia wszystkiego dobrego z okazji Wigilii Bożego Narodzenia, wszystkiego najlepszego, również z okazji zbliżającego się Nowego Roku. Życzę Wam, żeby to był czas dla Was wyjątkowy, żeby kolejny rok przyniósł Wam wiele radości, wiele satysfakcji z tego, co robicie, czym się zajmujecie. No i oczywiście muszę to powiedzieć ze względu na, na tematykę tego vloga, życzę Wam wielu bezpiecznych i udanych podróży komunikacją miejską, ale nie tylko, jeżeli gdzieś się będziecie przemieszczać, życzę Wam, żeby rok dwa tysiące siedemnasty był rokiem, kiedy dotrzecie za każdym razem bezpiecznie do celu. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. Pamiętajcie o naszych pracownikach, którzy będą jeździli w czapkach Mikołajów. Jak sami słyszeliście przed chwilą, wystarczy czasem uśmiech, dobry, życzliwy gest w ich kierunku i naprawdę to powoduje, że dajemy im wiele satysfakcji, dajemy im takiego pozytywnego kopa do działania. Wydaje mi się, że że bardzo często ta pozytywna energia gdzieś tam nam się gubi w tym naszym yy, zabieganiu, w pośpiechu i warto o tym pamiętać w momencie, kiedy wsiadamy czy wysiadamy z tramwaju i autobusu. Warto chociażby poprzez uśmiech, poprzez proste dziękuję, do widzenia, podziękować w ten sposób tym osobom, dzięki którym nasza podróż była bezpieczna, była udana i dojechaliśmy tam, gdzie zamierzaliśmy. Tyle w dzisiejszym świątecznym odcinku. Wszystkiego dobrego jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, pamiętajcie o zostawianiu łapki do góry. No i oczywiście o komentarzach. Liczę na to, że dla mnie ten nadchodzący rok i dla nas jako takiej wspólnoty, która już gromadzi się przed YouTube'em i ogląda odcinki, będzie to też czas, kiedy wiele wartościowych rzeczy uda się zrealizować.